Rozdział pierwszy. Noc, która nie ma świtu. Deszcz sypał się z nieba jak sztylety. Nie było czasu na pytania ani na wdech, który smakowałby spokojem. Ulica była ciasna, pełna wilgoci i migających neonów, a powietrze drżało jak napięta struna. Wędrowiec żelaza wiedział, że tej nocy nie będzie świadków. Tylko on i oni. Pierwszy cień spadł z dachu jak skurczone zwierzę. Nie było ostrzeżenia, żadnego krzyku, żadnego syku ostrza. Nim woda zebrana na parapecie zdążyła uderzyć o asfalt, ninja już stał przed nim, wysuszony, kościsty, z ciałem owiniętym czarną, mokrą tkaniną. Jego oczy świeciły jak czerwone, żarłoczne dziury. Ostrze miecza błyszczało krwią, choć jeszcze nie zdążył zadać ciosu. Wędrowiec nie czekał. Metalowe ramię przebłysnęło, pękając powietrze. Uderzenie posłało potwora z powrotem w ścianę, gdzie roztrzaskał się jak skorupa. Ale to był dopiero początek. Z mroku wysunęły się kolejne sylwetki. Nie dwie, nie trzy. Cały szereg. Każdy z nich taki sam, jakby wycięci z jednego koszmaru i rozmnożeni bez litości. Ich ruchy były płynne, nieludzkie, jak pająki tańczące w ciszy. Noc była ich językiem. Pierwszy rzucił się naprzód. Wędrowiec przechwycił ostrze dłonią z metalu. Krew trysnęła, ale nie jego. Drugą ręką uderzył w klatkę ninja. Czuł pod palcami coś dziwnie pustego. Jakby kości i skóra były tylko naczyniem dla czegoś, co nie miało prawa żyć. Kolejny przeskoczył po ścianie, poruszając się jak cień bez ciężaru. Ostrze musnęło ramię wędrowca, wgryzając się w płaszcz, ale zatrzymując na stali jego własnego ciała. Iskry zapłonęły w deszczu jak czerwone gwiazdy. Nagle ulica rozświetliła się od błysków oczu. Wszystkie te twarze, te wyschnięte maski patrzyły na niego. Wędrowiec poczuł drżenie w ziemi. Nie od strachu, od pragnienia walki, od wspomnienia, że mimo tego, co stracił, nadal coś paliło się w jego piersi. Ostry syk przeszył noc. Jeden z ninja odwinął tkaninę z twarzy. Pod spodem nie było mięsa, tylko żyły skręcone w sieć, pulsujące jak robaki. Serce nie było sercem, tylko pulsującą kulą krwi, która nie należała do niego. Tak wyglądali ci, którzy pili życie. Jeden skoczył, drugi tuż za nim, trzeci już z lewej. Byli jak fala, jak ciąg, jak ciemność w formie ruchu. Wędrowiec zatoczył półokrąg metalowym ramieniem. Uderzenie było jak dzwon z żelaza. Ciała rozpadły się, ale nie umarły. Rozsypały się, by znowu skleić, jakby krew sama chciała wracać do kształtu. To nie byli wojownicy. To było stado, a stado się nie cofa. Wędrowiec zrobił krok w przód, nie w tył. To był wybór. Ciężki jak stal jego kości. Jeśli miał zginąć tej nocy, miało to być tam, gdzie pada deszcz i krew miesza się z błotem. Ale on nie przywykł do przegrywania. Czekał na właściwy moment, a potem rzucił się między nich jak ostrze rzucone ręką gniewnego Boga. I noc otworzyła się jak rana. Rozdział drugi. Twarz kobiety w cieniu.
Powietrze pachniało rdzą i krwią. Deszcz zmywał ślady, ale nie potrafił uciszyć krzyku metalu rozcinającego noc. Wędrowiec czuł, jak jego stawy naprężają się pod uderzeniami, jak rdzeń energetyczny w jego klatce piersiowej pulsuje coraz szybciej, rozgrzewając wnętrze jak piec w sercu parowca. Krew tych stworzeń skapywała po trotuarze jak ciemny olej. Ale nawet kiedy upadały, podnosiły się z powrotem, jakby śmierć była tylko przerwą w oddechu. Jednak wreszcie zapadła chwila ciszy. Ciała, które przed chwilą skakały wokół niego jak widma oburzone jego istnieniem, leżały teraz rozrzucone na ziemi. Nie drgały. Nie ruszały się. Tylko deszcz uspokajał tętno miasta, jakby ktoś położył na nim zimną dłoń. Wędrowiec wytarł metalowe ramię o płaszcz. Gest bardziej symboliczny niż konieczny. Wiedział, że to dopiero pierwsza fala. Jeśli jakieś stworzenie powstaje w nocy, nigdy nie działa samotnie. To, co zobaczył, było jedynie zwiastunem. Kroki odbiły się echem od ścian wąskiego podwórza. Nie były szybkie. Nie były lekkie. Były ostrożne. Ktoś obserwował walkę. Ktoś czekał na jej koniec. Z cienia wysunęła się sylwetka, nie tak koścista, nie tak wyniszczona jak pozostałe. To nie był ninja potwór. To był ktoś w ludzkiej skórze, kobieta, wysoka, z twarzą ukrytą pod kapturem, jednak oczy miała jasne, przenikliwe i żywe. Żywe w sposób, który potrafił zranić bardziej niż ostrze. Nie podeszła bliżej niż na kilka kroków. Wiedziała, z kim ma do czynienia. Wędrowiec spojrzał na nią bez słów. Nie musiał pytać, kim jest. Wiedział to po sposobie, w jaki patrzyła na ciała. Nie z odrazą, nie z przerażeniem, z rozpoznaniem. Ona już to widziała. Przemówiła głosem, który miał coś ze śladu popiołu. Te stworzenia nie rodzą się z ciał ludzi. One powstają z ludzkiego strachu, z ludzkiego głodu nieśmiertelności. Ktoś je stworzył. Ktoś, kto sądził, że krew jest kluczem do wiecznego życia. Wędrowiec nie odwrócił wzroku. Nie miał ani czasu, ani cierpliwości na przypowieści. Gdzie? Zapytał. Jedno słowo. Proste jak cios. Kobieta wskazała w stronę miasta, gdzie neonowe światła tworzyły bagno sztucznego dnia. Tam, w sercu zatopionego w dymie labiryntu, znajdowała się klinika, laboratorium, miejsce, gdzie człowiek mógł sobie pozwolić na zabawę w Boga, jeśli tylko zapłaci wystarczająco krwią innych. Wędrowiec znał to miejsce. Kiedyś przekroczono tam granice medycyny. Kiedyś on sam był jednym z eksperymentów. Kobieta dodała tylko: oni już wiedzą, że żyjesz. Przyjdą po ciebie. Nie przestaną. Deszcz przybrał na sile. Uderzał w asfalt jak tysiąc małych bębnów zapowiadających marsz. Wędrowiec odwrócił się i ruszył przed siebie. Nie oglądał się. Nie pytał o drogę. Nie potrzebował przewodnika, by odnaleźć piekło. On już tam był. Teraz miał tylko wrócić. Rozdział trzeci. Klinika umarłych serc. Miasto miało już swój własny puls. Czerwone neony migały jak otwarte rany, a okna wieżowców przypominały oczy potworów obserwujących każdy krok. Wędrowiec szedł wzdłuż mokrych ulic, aż dotarł do dzielnicy, o której mówiła kobieta. Stare laboratorium. Kiedyś szpital, teraz żołądek nocy. Zatrzymał się przed wejściem.
Budynek wyglądał jak kość wyrwana z ciała miasta. Popękane ściany, okna zabite blachą, drzwi spuszczone na zawiasach, jakby nigdy nie otwierano ich legalnie. Powietrze było ciężkie. Nie jak powietrze opuszczonego miejsca. Jak powietrze, które pamięta krzyk. Gdy przekroczył próg, światło zgasło. Cała przestrzeń pogrążyła się w ciemności. Nie absolutnej, w tej szczególnej, gęstej ciemności, która sprawia, że człowiek nie wie, czy jest sam. Metalowe ramię wędrowca rozżarzyło delikatne linie energetyczne, jakby wewnętrzny rdzeń był latarnią. Korytarze były kręte, jakby zbudowane dla kogoś, kto lubił labirynty. Ściany były wilgotne, jakby coś oddychało przez spękaną farbę. Pod stopami słychać było lekki szmer. Nie szczury, nie krople. Coś miękkiego, coś żywego. Wędrowiec przesunął dłonią po ścianie i poczuł fakturę, która nie powinna istnieć. Skóra. Albo coś, co próbowało nią być. Przerwał dotyk natychmiast. Z głębi korytarza dobiegł lekki dźwięk, oddech, nie jeden, wiele, jak sala pełna stworzeń, które nauczyły się oddychać tylko wtedy, kiedy słyszą serce drugiego. Nie miał czasu na ostrożność. Wszedł do głównej hali i zatrzymał się. Sufit przypominał sieć naczyń krwionośnych. Ściany poruszały się, jakby ktoś pod nimi chodził. A na środku stały cylindry wypełnione płynem ciemniejszym niż noc. W każdym unosiła się sylwetka, wojownik. Ciało bez krwi. Serce z obcej materii. Oczy zamknięte. Klinika potworów, a przy aparaturze stała ta, która je stworzyła. Jej wzrok był spokojny. Zbyt spokojny. Nie miała jednak twarzy opętanej szałem nauki. Wyglądała zwyczajnie. Jak ktoś, kto przyszedł do pracy, odkręcił zawory i patrzył, jak krew wypełnia szkło. Nie odwróciła się gwałtownie. Nie krzyknęła. Jakby wiedziała, że on przyjdzie. Jakby to było częścią planu. Przemówiła, jakby mówiła o czymś banalnym. To, co widzisz, nie jest śmiercią. To jest przyszłość. Ludzie myślą, że życie płynie w krwi. Ale prawdziwa siła kryje się w tym, co po krwi zostaje. W pustce. Wędrowiec ruszył bez słów. Jej dłoń sięgnęła do konsoli. Cylindry zaczęły drżeć. Najpierw jeden. Potem drugi. Potem wszystkie. Płyn zaczął opadać. Powoli otwierały się oczy. Te same czerwone, głodne, nieludzkie. Wędrowiec poczuł, jak podłoga drży pod ciężarem tego, co miało wyjść. Kobieta uśmiechnęła się łagodnie. Nie przyszliśmy cię zabić. Przyszliśmy cię dokończyć. Z cylindrów wysunęły się dłonie. Kościste, długie, głodne. Wędrowiec uniósł obie metalowe ręce. Labirynt nocy miał dopiero zacząć pożerać. Rozdział czwarty. Z krwi, która nie należy do nikogo. Hala wypełniła się dźwiękiem pękającego szkła. Cylindry rozprysły się na posadzce jak pęcherze wypełnione ciemnością.
a płyn, który przypominał zgęstniałą krew, rozlał się w czerwonych smugach. Potwory wynurzały się powoli, jakby od dawna znały ruch własnych mięśni, jakby śmierć, z której powstały, była tylko pauzą między oddechami. Ich ciała były chude, ale nie słabe. Każdy mięsień napięty jak stalowy drut, każda kość długa jak ostrze. Kiedy otwierali oczy, światło neonów odbijało się w nich jak w wodzie zbierającej ostatnie echo zachodu. Wędrowiec nie czekał, aż dotknął ziemi. Rzucił się naprzód z siłą, która nie należała do człowieka. Jego metalowe ramię przecięło powietrze i uderzyło w pierwszego ninja tak mocno, że ciało rozpadło się na dwie części. Krew nie trysnęła, tylko ciemny pył, jakby wnętrze stworzenia było już dawno martwe. Ale za nim był następny i następny. Całe stado jak fala wyrwana z brzucha burzy. Ich ruchy były zbyt szybkie, by oko mogło śledzić każdy gest. Plątanina ostrzy, cieni i szarpnięć. Uderzali po cichu, bez oddechu, bez szeptu. Jakby sama noc chwytała za broń. Wędrowiec przemieszczał się między nimi jak tornado. Jeden cios, obrót, blok, cios kolanem. Łokieć jak młot, metal o metal. Ciemność o gniew. Był precyzyjny, jakby jego ciało pamiętało walkę jeszcze przed tym, zanim jego dusza zrozumiała, że żyje. Ale oni nie umierali jak ludzie. Kiedy jedno ciało uderzyło o ziemię, jego krew wsiąkała w podłogę, a chwilę później odradzał się nowy kształt. Jeszcze cieńszy, jeszcze bardziej wygłodniały. Kobieta, która prowadziła to wszystko, stała nieruchomo jak posąg. Jej twarz nie drgnęła nawet, gdy podłoga spękała pod ciężarem walki. W jej oczach nie było dumy. Była jedynie pewność, że to, co stworzyła, nie ma granic. Odezwała się, gdy jedna z istot zatrzymała uderzenie wędrowca w półruchu. Nie zrozumiałeś. Oni nie szukają krwi. Oni szukają ciebie. Stworzono ich z twojego cienia, z twojego gniewu, z twojej straty. Słowa uderzyły mocniej niż cios. Wędrowiec poczuł, jak rdzeń w jego klatce drży. Metalowe ramię zapulsowało jaśniej. Jego ciało pamiętało ból, który doprowadził go tu, gdzie był. Kiedyś był człowiekiem, który stracił wszystko. Krew, którą odebrano mu podczas eksperymentu, mogła zostać użyta do stworzenia tych istot. To oznaczało jedno. Te potwory miały w sobie cząstkę jego. Nie wahał się ani sekundy. Chwycił jednego z potworów za gardło i roztrzaskał jego głowę o podłogę tak mocno, że beton zapękał jak cienka skorupa lodu. Rdzeń energetyczny w jego piersi rozjarzył się czerwienią przypominającą zachodzące słońce nad miastem, które umierało każdego dnia. Kobieta zrobiła krok do tyłu. Pierwszy raz jej twarz drgnęła. Wędrowiec obrócił się w jej stronę powoli, jakby każdy ruch był wyrokiem. To nie oni przyszli po mnie, to ja przyszedłem po was. Potwory zawyły jednym głosem. Hala eksplodowała ruchem, a noc otworzyła nowe gardło, gotowe połknąć ich wszystkich.
Rozdział piąty. Przebudzenie stali. Hala pulsowała czerwonym światłem, jakby jej ściany były żywą tkanką, a podłoga mogła oddychać. Cylindry pękły z trzaskiem przypominającym rozrywaną kość. Gęsty ciemny płyn rozlał się po betonie, a z wnętrza wynurzały się oni. Potwory, wojownicy bez serc. Sylwetki chude, ostre, głodne jak sam głód. Wędrowiec żelaza nie czekał, aż dojdą do pełnej formy. Rzucił się między nich z siłą, która brzmiała jak huk w zamkniętym pokoju. Jego metalowe ramię rozbłysło, przecinając pierwsze ciało w pół. Pył, a nie krew, rozproszył się w powietrzu. Nie było czasu patrzeć, jak opada. Następny ninja zaatakował od tyłu z góry. Skok bez dźwięku. Ostrze gotowe rozciąć kark. Wędrowiec wykonał półobrót i uderzył łokciem. Kręgosłup potwora pękł jak łamana gałąź, ale cień ciała złożył się i znów powstał. Jakby śmierć była tylko ruchem w ich tańcu. Kobieta stała przy konsoli, twarz oświetlona czerwienią monitorów. Tym razem już bez uśmiechu, bez pewności. Widziała, jak jej stworzenia nie są bronią, tylko odbiciem czegoś, czym nie potrafiła rządzić. Powiedziała cicho, ale jej głos niósł się przez halę. One są częścią ciebie. Twoja krew tworzy ich ciało. Twój gniew nadał im formę. To, co w tobie było odarte i puste, teraz żyje w nich. Wędrowiec poczuł to. Nie w ciele, w pamięci. Ten moment, kiedy stracił wszystko, kiedy eksperyment zmienił jego krew w metaliczny płyn, a serce zastąpił rdzeń. Kiedy powiedziano mu, że to cena życia, a teraz ta cena wracała. Jeden z potworów rzucił się, wgryzając palce w jego ramię. Metal jęknął. Wędrowiec chwycił go i rzucił na ścianę tak mocno, że powstała dziura wielkości człowieka. Reszta wysyczała jednym zgodnym głosem, nienaturalnym, głodnym. Rdzeń w jego piersi zaczął pulsować jaśniej. Jak rozpalone żelazo, jak oddech czegoś, co dopiero się rodzi. Powietrze w hali drżało, nawet potwory się zawahały. Światło wypłynęło z jego wnętrza. Nie było elektryczne, nie było mechaniczne. Było żywe. Kobieta zamarła. Przez sekundę wyglądała jak ktoś, kto patrzy na cud, którego nienawidzi. To niemożliwe. Ta część miała być martwa. Wędrowiec ruszył w jej stronę. Powoli. Każdy krok był jak werbel wojny. Potwory nie odważyły się stanąć mu na drodze. Nie teraz. Kiedy stanął przed nią, nie było w nim triumfu. Tylko prawda. Nie wszystko można zabrać, powiedział. Kobieta cofnęła się, jakby słowa były ostrzem. Za oknami miasta świtało. Nie był to świt zwykłego dnia. To był świt kogoś, kto przestał być cieniem. I noc, która miała nigdy się nie kończyć, pękła.